Która przybyła do nas, aby przez następne dwadzieścia minut podzielić się z nami doświadczeniem, siłą i nadzieją na temat wybranego przez siebie fragmentu Wielkiej Księgi. Asiu, e, zapraszam. Możemy nagrywać?
Tak, tak, tak.
To zapraszam.
A, cześć, cześć dziewczyny, witam Was serdecznie. A, ja mam na imię Aśka, jestem alkoholiczką. Um, bardzo a, dziękuję Wam za zaproszenie. Um, zawsze to mówię przed spikerką, jestem zestresowana, zawsze się boję, to nie? A, <clears throat> co o mnie pomyślicie? Aczkolwiek ta skala już nie jest taka jak kiedyś. Dzisiaj jestem w stanie mówić. Kiedyś nie, nie byłam w stanie tego robić. Pamiętam, jak pierwszy raz kiedyś ktoś mi mówił o czymś takim jak spikerka. A ja mówię, chyba żartuję, że w życiu bym tego nie zrobiła, co nie? A dzisiaj robię to jakby, a, ale to wcale nie znaczy, że się nie boję, nadal się boję, co nie? Um, ja przyszłam do wspólnoty w dwa tysiące dwunastym roku um, i tak naprawdę ta łaska trzeźwienia mi została dana od razu, można powiedzieć. A może nie trzeźwienia, um, abstynencji, co nie? E, nie miałam obsesji picia, można powiedzieć. E, no można powiedzieć, że prawie od samego początku. Natomiast tak naprawdę o pomoc poprosiłam dopiero po dwóch latach. A to mi się wydawało, że tak, że ja tylko chodzi o niepicie. Ja tylko przecież tak, no chciałam tak przestać pić, co nie? Na początku w ogóle nie chciałam, nie wyobrażałam sobie alkohol, nie wyobrażałam sobie w ogóle życia bez alkoholu, więc na początku przyszłam tylko się nauczyć pić kontrolowanie do wspólnoty, um, a dopiero a później się dowiedziałam, że no, to, no nie wolno pić, <laughs> prawda? A dzisiaj ja mówię, że um, to nie jest prawda, że, um, że ja to mi zabroni pić, to nie? Jeżeli ja będę chciała, to i to, to będę piła, tylko że dzisiaj już dzięki właśnie um, tym krokom, dzięki temu programowi, dzięki um, właśnie um, chyba tej łasce trzeźwości, ja nie chcę, w ogóle nie mam takiej potrzeby, to nie? Jakby, a to, to po prostu mi zostało jakby dane. A, bo musiałam wykonać pewien, a, musiałam wykonać pewne kroki, musiałam postawić pewne kroki, nauczyć się trochę żyć. Um, I um, jakby tak jak mówię, dopiero po dwóch latach poprosiłam kogoś, gdzie doszłam do, do, jakby do ściany i, i już nie widziałam jakby swojego życia po prostu um, ani z alkoholem, ani bez alkoholu, co nie? Bez alkoholu to no, bez alkoholu w ogóle po prostu. A, bo um, No, emocje, wszystko po prostu. <laughs> Byłam tak szalona, że, że, że stwierdziłam, że jak tak ma wyglądać trzeźwe życie, to wolę nie żyć. To to jest w ogóle bez sensu. A ja, ja to tam pal sześć, to nie? Albo najłatwiej byłoby sobie odebrać życie, co nie? Tylko to jest tak, jak właśnie się mówi, że w czwartym czy piątym kroku, co nie? Że nie w czwartym, piątym, ósmym i dziewiątym, że a, najłatwiej jest po prostu wyczyścić swoje podwórko i ukurzyć wszystkich tym kurzem, co nie? A, I a, ja po prostu współczułam tym ludziom, którzy musieli żyć koło mnie, czyli moim dzieciom i mojemu mężowi i moim współpracownikom. To był po prostu dramat. Jak dzisiaj patrzę na to, jaka ja byłam bez alkoholu przez te dwa lata, no to to był koszmar dla mnie. No dzisiaj patrzę z perspektywy czasu i jak ja się strasznie męczyłam. <clears throat> Więc bardzo się cieszę, a, że wspólnota A A oferuje coś takiego jak program dwunastu kroków, dzięki którym a, ja się uczę żyć. Bo naprawdę ja dzisiaj widzę, ja kompletnie nie umiałam sobie radzić z niczym. Z niczym, kompletnie z niczym. A jak rozmawiać z ludźmi, jak ich traktować, jak e, budować relacje. Um, no nic, kompletnie nic. Um, I mój wybrany fragment na dzisiaj, na pewno go czytałyście wielokrotnie już, albo, albo i nie, a natomiast on jest mi dzisiaj bardzo, bardzo bliski, a to powiem później dlaczego. To jest strona osiemdziesiąt pięć i przeczytam krok dziesiąty i część kroku jedenastego. Powyższa myśl przenosi nas do kroku dziesiątego, który sugeruje, abyśmy kontynuowali osobistą inwenturę i naprawiali wszelkie nowe błędy popełniane na naszej drodze. Po uporządkowaniu przeszłości, pełni zapału, zaczęliśmy żyć w ten sposób. Wkroczyliśmy do świata ducha. Naszym następnym zadaniem jest wzrastanie w zrozumieniu i efektywności. Nie stanie się to w ciągu jednego dnia. Powinno trwać przez całe nasze życie. Uważamy dalej na samolubstwo, nieuczciwość, urazy i lęk. Gdy się pojawią, od razu prosimy Boga, aby je usunął. Natychmiast je z kimś omawiamy i szybko naprawiamy błędy, jeżeli kogoś skrzywdziliśmy. Potem konsekwentnie przenosimy naszą uwagę na kogoś, komu możemy pomóc. Miłość i tolerancja dla innych osób nasz kodeks postępowania. Ponieważ odzyskaliśmy już zdrowy rozsądek, przestaliśmy walczyć z czymkolwiek i kimkolwiek, nawet z alkoholem. Rzadko będzie on nas interesował. Jeśli ogarnie nas pokusa, unikamy jej jak ognia. Reagujemy zdroworozsądkowo i normalnie oraz odkrywamy, że dzieje się to niejako automatycznie. Przekonamy się, że mamy nowe podejście do alkoholu, które uzyskaliśmy bez żadnej myśli czy wysiłku z naszej strony. Zostało ono nam po prostu dane. I to jest właśnie cud.
Nie walczymy z alkoholem, ani nie uciekamy przed pokusami. Czujemy, jakbyśmy znaleźli się na neutralnym terytorium. Mamy przeświadczenie, że jesteśmy chronieni i bezpieczni. Nasz problem zniknął, chociaż niczego nie przysięgaliśmy. Już dla nas nie istnieje. Nie jesteśmy z tego powodu zarozumiali, ale też się nie boi, ale też nie boimy się. To jest nasze doświadczenie. Takie będą nasze reakcje, o ile zachowamy dobrą kondycję duchową. Łatwo jest zaniechać duchowego programu działania i spocząć na laurach. Jeżeli tak postąpimy, wpadniemy w nowe kłopoty, ponieważ alkohol to wyrafinowany wróg. Nie wyleczyliśmy się z alkoholizmu. To, co naprawdę mamy, jest codziennym wytchnieniem, które otrzymujemy, jeśli zachowujemy dobrą duchową kondycję. Każdego dnia musimy wnosić wizję woli Bożej do wszystkich naszych działań. Jak mogę Ci służyć lepiej? Bądź wola Twoja, nie moja. Takie myśli muszą nam stale towarzyszyć. W ten sposób możemy cały czas ćwiczyć siłę naszej woli. Oto właściwy sposób jej użycia. Powiedzieliśmy już dużo o uzyskiwaniu siły, inspiracji i poczucia kierunku od tego, który jest wszechwiedzący i wszechmocny. Jeżeli dokładnie wypełniamy wskazówki, poczuliśmy się, na, że napełnił nas Jego duch. W pewnym stopniu staliśmy się świadomi Boga. Zaczęliśmy rozwijać ten ważny szósty zmysł. Ale musimy pójść jeszcze dalej, a to oznacza jeszcze więcej działania. Krok jedenasty sugeruje modlitwę i medytację. Kwestia modlitwy nie powinna nas onieśmielać. Ludzie lepsi od nas stale z niej korzystają. Modlitwa działa, jeśli mamy do niej odpowiednie nastawienie i odmawiamy ją. Łatwo byłoby tylko ogólnie omówić tę kwestię, jednak uważamy, że możemy zaproponować kilka konkretnych i cennych sugestii. Udając się na wieczorny spoczynek, rozważamy konstruktywnie, jak minął nam dzień. Czy żywiliśmy urazę, czy byliśmy samolubni lub nieuczciwi, czy baliśmy się, czy jesteśmy komuś winni przeprosiny, czy zatrzymaliśmy dla siebie coś, co należało natychmiast omówić z drugą osobą, czy byliśmy życzliwi i kochający dla wszystkich, co my mogliśmy zrobić lepiej, czy przez większość czasu myśleliśmy o sobie, czy może myśleliśmy o tym, co możemy zrobić dla innych, o tym, co możemy wnieść do, nur- do nurtu życia. Musimy jednak uważać na to, aby się, aby się nie zamartwiać, nie wpadać w poczucie winy i nie oddawać się ponurym refleksjom, ponieważ zmniejszyłoby to naszą użyteczność dla innych. Po dokonaniu tych rozważań prosimy Boga o przebaczenie i pytamy, co powinniśmy zrobić, by naprawić swoje błędy. Przepraszam, że, ten, że to takie długie to czytanie, ale a, no, nie mogłam wybrać jakiegoś tylko fragmentu z tego, bo jest to mi bardzo wszystko bliskie.
Powiem Wam, jak przyszłam do wspólnoty, oczywiście, no tak jak mówiłam wcześniej, dopiero po dwóch latach poprosiłam a, moją obecną sponsorkę o sponsorowanie, o to, żeby mi a, pomogła po prostu właśnie nauczyć się życia. I, a, i zaczęłyśmy stawiać kroki. Ona zaczęła ze mną stawiać te kroki, czytać tą wielką księgę, doszłyśmy też do tego kroku. A, no i miałam codziennie wieczorem się a, modlić sobie tam, no tak trochę odpowiadać na te pytania, czytać to wieczorem. I robiłam to wszystko, wam powiem, co nie? I um, ja jakby co, co rano czytałam Wielką Księgę, ale wieczorem sobie tylko tak odpowiadałam na te pytania, tak w głowie, przy wieczornej modlitwie. Um, I wiecie co, no i tak no wszystko było okej, co nie? No niby się wszystko tak układało, wszystko było w porządku, no, no niby tak okej. Natomiast od jakiegoś czasu wam powiem, nie wiem, to się zaczęło jakieś, no kilka miesięcy temu, um, poczułam się jakoś tak, no nie wiem, coraz więcej łapałam uraz po prostu. Ja jestem w ogóle, należę do tych osób, które, a, no, mówią, że się dzielimy trochę na urazowców i lękowców. Ja jestem ewidentnie tym urazowcem. Ja do wszystkich, o wszystkich ciągle łapię <laughs> urazy. Znaczy kiedyś tak po prostu było, później trochę się to uspokoiło, a ostatnimi czasy no po prostu a sami idioci mnie otaczają. <laughs> Takie miałam po prostu poczucie i miałam poczucie, że ja ciągle po prostu łapię urazy do wszystkich, ciągle mi o coś chodzi. A moja sponsorka zaproponowała mi, żebym sobie codziennie, żebym jej codziennie wieczorem wysyłała właśnie te pytania, które tutaj teraz na końcu czytałam i odpowiedzi na te pytania. A, ale nie tylko takie tak, nie, nie, tak, tak, nie, tylko żeby to rozwijać. A, no i e, tak średnio mi się to spodobało. Ja słyszałam to kiedyś, byłam na jakichś warsztatach i jeden z chłopaków a, mówił, że on jak dostał checklistę, czyli te sugestie od swojego sponsora, to codziennie wieczorem miał mu właśnie wysyłać es em es a z tym tak, nie, nie, tak, tak, nie, prawda? Ja mówię, bez sensu w ogóle, co za, w ogóle to bez sensu takie coś. A no przecież odpowiadam sobie co wieczór na te pytania, prawda? A wiecie co, jak zaczęłam to robić od jakiegoś czasu, muszę przyznać, że na początku było okropnie. Ja się okropnie czułam, okropnie się czułam. Tak mi się to nie podobało. I dokładnie mi się zrobiło to, co jest tutaj napisane na końcu, co nie? Że um, musimy uważać na to, aby się nie zamartwiać i nie wpadać w poczucie winy i nie oddawać się ponurym refleksjom. Wszystko to mnie dopadło, co nie, zaczęłam, zaczęłam się czuć coraz gorzej, jeszcze gorzej niż przedtem. Szczególnie właśnie takie poczucie winy, że jestem beznadziejna, kurczę, już tyle lat na tym programie, już sponsoruję i to wszystko i jest coraz gorzej, co nie? I znowu to poczucie winy, i znowu to poczucie krzywdy i zaczęło mi wracać. I mówiłam do mojej sponsorki, że nie podoba mi się to, nie podoba mi się ten, um, to, to ćwiczenie, jakby ja to nazywałam ćwiczeniem, prawda? Że um, ja się po prostu coraz gorzej czuję i nie chcę tego po prostu robić. Ona mówi, okej, jak chcesz, mi to bardzo pomaga, zadzwoń może do jakiejś innej dziewczyny, ale wiecie co, jakoś, nie wiem, prosiłam Boga o, o, o taką wytrwałość, nie wiem. Ja mówię, mo- może to ma jakiś sens, nie wiem jaki, co nie, jakoś nie widzę teraz tego sensu, ale może to ma jakiś sens. Na pewno widziałam to, że, że widzę więcej, to nie, że widzę więcej, że widzę więcej a jakby tych swoich lęków, swoich no, różnych rzeczy, prawda, swojej nieuczciwości tego wszystkiego. A, i, a, i mi się to nie podobało, bo ja trochę przez te wszystkie lata tak obrosłam, można powiedzieć, trochę już w takie piórka, już tyle trzeźwieje, już taka pycha mi się włączyła, co nie? A tutaj, kurde, wychodzi, że to wcale tak nie jest, co nie? Że ja ciągle gdzieś upadam, że ciągle, nie wiem, krok do przodu, krok do tyłu, dwa do przodu, dwa do tyłu. A, i dlatego mi się to nie podobało, co nie? Zero pokory. Um, ale wiecie co, robiłam to, cały czas to robiłam, co nie? Um, I moja sponsorka kiedyś powiedziała mi coś takiego, jak trafisz do piekła, to nie zatrzymuj się, idź dalej, to nie? Nie zatrzymuj się. Um, ja po prostu cały czas to robiłam. Wiecie co, no dzisiaj, a, nie wiem, czuję taką ogromną wdzięczność za to ćwiczenie, można powiedzieć. Ja codziennie mojej sponsorce wysyłam es em es-a, jak mi dzisiaj minął dzień. Odpowiadam szczegółowo na każde z tych pytań, co nie? A, i widzę naprawdę więcej, naprawdę więcej i czuję się jakby, dopóki nie robiłam tego ćwiczenia, to czułam się tak jak wcześniej, jak nie, nie żyłam tymi krokami, tylko żyłam takiej abstynencji, no to nie wiedziałam, jak może wyglądać życie, jak można być szczęśliwym bez alkoholu. I tak jak dopóki nie robiłam tego szczegółowo, prawda, tak jak dzisiaj to robię, to nie wiedziałam, że tak można, że przychodzi taka naprawdę um, ogromna uważność, ale też wolność w tym wszystkim i taki jakiś, Umiar, że nawet jak, zła, jak łapię te urazy, co nie, przedtem jak łapałam urazy, to nie mogłam za Chiny po prostu jej odpuścić. Męczyło mnie to i męczyło, i męczyło, to nie? A dzisiaj po prostu sprzątam to podwórko na bieżąco, cały czas, to nie? Jak tylko łapię urazę, ja wieczorem już to od razu rozpisuję mojej sponsorce, to nie? I, i, i dochodzę do wniosku i po prostu od razu to wszystko mija i po prostu czuję się od razu wolna, od razu po prostu, tego samego dnia. A przedtem czasami tygodniami potrafiłam w tym tkwić, to nie? A, i a jest mi to tak bliskie i to, co jest tutaj też napisane na tej stronie osiemdziesiątej szóstej, co nie? Um, to, co naprawdę mamy, jest codziennym wytchnieniem, które otrzymujemy, jeśli zachowujemy dobrą duchową kondycję. Dla mnie dzisiaj dobra duchowa kondycja to jest właśnie sprzątanie tego codziennie. Co wieczór muszę posprzątać, to nie, po sobie. Bo czasami narobię syfu, co nie? Naprawdę czasami narobię. A, i, a, i muszę to codziennie posprzątać. I podobno w oryginale jest to napisane, że jest to odroczenie wyroku śmierci, nie? Że ten mój wyrok śmierci został odroczony. Ja jestem chora na tą chorobę śmiertelną, co nie? Ja ci nigdy w to nie wierzyłam, co nie? No Jezus, no Boże drogi, choroba śmiertelna, co nie? A dzisiaj naprawdę widzę, w jakie ja wpadam szaleństwo, a jak codziennie sprzątam, to nie? Codziennie sprzątam, bo ten wyrok śmierci mi został odroczony, ale tylko na dwadzieścia cztery godziny. Jeżeli codziennie będę sprzątać, um, ja mogę naprawdę żyć fajnie. I dlatego jest mi ten fragment tak bardzo bliski, um, bo od jakiegoś czasu po prostu widzę ogromną różnicę w tym, jak się można czuć, co nie? Ja nie mówię, że tak będzie pewnie cały czas, chociaż bardzo bym chciała, ale pewnie tak nie będzie. Nie wiem, ile mi zostało jeszcze minut, bo nie patrzyłam na zegarek. Dominika, kontrolujesz?
No, Asiu, jeszcze z, z pięć minutek.
Dobra. Um, jakby nie mam za bardzo już wiele do powiedzenia. Chciałam się po prostu bardzo tym podzielić, że jest to dla mnie tak ważne po prostu, a to, co dzisiaj dostaję, co nie? I że ta obietnica właśnie tego dziesiątego kroku, którą czytałam tutaj na początku, to nie, że ja już nie walczę z tym, z tym alkoholem, zostało mi po prostu to dane, to nie? Ale jeżeli codziennie to wszystko robię, co nie? Codziennie muszę stawiać te kroki, czyścić to podwórko, właśnie pozbywać się uraz, a tych lęków, tego wszystkiego. To nie jest tak, dziewczyny, że mi się chce to robić. Mi się w ogóle tego nie chce robić. W ogóle. Jak co wieczór mam napisać tego es em es-a, to mi zajmuje naprawdę dwie minuty. Dwie minuty. Ale jak mam to pisać po prostu i wysyłać tego es em es-a, to mi się tego nie chce robić. Jak sobie pomyślę, że ja mam do końca życia tak robić, no to tak jak przyszłam na swój pierwszy meeting i mi <laughs> powiedzieli, że mam nie pić, ja mówię, Jezus, jak ja się nie napiję na weselu swojej córki. I taka dziewczyna mi taka, ile twoje dziecko ma lat? Ja mówię, dziesięć. <laughs> To samo jest dzisiaj, co nie? Jak sobie pomyślę, że do końca życia mam to robić, no to, to aż w, no to w ogóle mi się nie chce tego <laughs> robić, co nie? Ale dzisiaj, dzisiaj jej może napiszę wieczorem jeszcze. <laughs> Może jutro też nie napiszę, nie wiem, nie będę się martwić o jutro, bo nie wiadomo, czy się jutro obudzę, to już się będę martwić o to, co nie? Dzisiaj to po prostu robię i dzisiaj się mogę położyć spokojnie spać, to nie? Ostatnio też słuchałam takiej spikerki, która te, też mi jest takie bardzo, bardzo bliskie. Ja dawniej dziewczyny zasypiałam. Jak zasypiałam, ja zasypiałam z takimi bardzo pięściami ściśniętymi, co nie? Dziewczyna się tym dzieliła i mi się to przypomniało i nawet się tym też dzieliłam po tej spikerce. A ja dzisiaj zasypiam takimi normalnie luźnymi rękami. Nie mam już tej takiej spiny, co nie? A, I bardzo polecam to wszystkim. Dzięki wielkie.